Siemanko, z tej strony użytkownik Play Games, witam was w siedemnastym odcinku. Skończyliśmy wyzwanie Spongifal, w tamtym odcinku właśnie źle powiedziałem, powiedziałem wyzwanie Scourge. Scourge wyzwanie już mamy dawno za sobą. No i skończyliśmy wyzwanie Spongifal, ale to jest tyle tych czarów, że mi się już myli. Dobra, odcinek siedemnasty w miarę szybko się pojawił. Już w ogóle mam mnóstwo pomysłów, yy, co właśnie ten pomysł już teraz, bo przedtem się zastanawiam, jaką grę zrobić następną po Harry Potterze. No i w ogóle mam fajny pomysł, co zrobić, ale na razie nic nie mówię.
Chcesz coś kupić?
Dobra, zbieramy fasolki, na razie trochę.
Hej, Harry, chcesz coś kupić?
<coughs> Dalej mnie kaszel męczy, normalne. Dobra, nie wiem znów co mamy zrobić. Nie wiem, czy tu byłem, wszystko sprawdzamy. <laughs> Wiem, że gdzieś był ten dywan właśnie, ten Spongifal, że można było sobie skoczyć, ale teraz nie wiem gdzie, więc będę go szukał na pewno. Dobra, więc idziemy na dwór. Hmm, co ja muszę zrobić? Kurczę, nie wiem. Ale w ogóle zbliżamy się już ku końcowi. Jeszcze dwa lub trzy odcinki. Postaram się dwa, tylko ten niestety będzie taki trochę krótszy odcinek. Na następne mam nadzieję, że to zmieszczę w dwóch odcinkach lub w maksim, maksimum, maksymalnie trzech. Ale oczywiście postaram się w dwóch. Już wiem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że wszystkich kart niestety nie uzbieram. Z czego jestem trochę wkurzony. No ale już mówiłem poprzednio, że wątpię. <clears throat> Chciałem w ogóle osobne odcinki zrobić z każdą kartą, znaczy te karty, które nie zdążyłem zebrać, to chciałem ponagrywać <clears throat> takie, takie krótkie filmiki i je zlepić ze sobą, że po prostu w jakich miejscach te karty były. No ale niestety kartę ominąłem na przykład w pokoju ślizgonów, do którego się już nie da drugi raz wejść. I to jest takie właśnie moim zdaniem troszeczkę głupie.
Hej, Harry, chcesz pohandlować?
Właśnie, tu jest na górze karta i nie wiem jak tam mam wejść, nie mam pojęcia. Dobra, tu jest chyba następna. Aha, tu coś jest. Hm, tylko jak my to musimy zrobić? No właśnie. Nie wiem.
Hmm, tu są tylko fasolki. Jak my, kurczę, musimy jakoś te schody się musi dać otworzyć, ale nie mam pojęcia jak. Nie wiem, czy ja kiedyś je otwarłem, czy nie. Hmm, to już nie działa. <laughs>
Jak mógłbym zapomnieć drogi na boisko Quidditcha?
Aha, działa jednak. Tylko to na pewno nie tutaj. <clears throat> Jak tam się, kurde, dostać, nie mam naprawdę zielonego pojęcia.
Hej, Harry, chcesz pohandlować? Kupujemy hurtem, tak wychodzi taniej.
Może mały interesik, Harry?
Cały odcinek teraz pójdzie, kurde, na szukanie tego.
To cieplarnia. Zawsze jest tu bardzo ciepło. Flipendo.
Hmm, tu jest jakieś przejście, kurczę, znów.
Hej, Harry, chcesz coś kupić?
Hmm, tu jest właśnie karta. <coughs> No ale dobra, no nie mam pojęcia, kurde, no.
Hej, Harry, chcesz coś kupić?
To na pewno nie. No, tego się nawet nie da chyba zaczarować. O, a, to fasolki właśnie, no to to jest dupa. Hmm. Już myślałem, że jestem w domu, ale chyba nie. A, to nie o to. Kurde.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
No i dupa.
<coughs>
Oto główny hol.
Wiem, Harry, że to jest główny hol, nie musisz mówić.
Diffindo.
No, tutaj też byłem. Kurde, nie pamiętam, gdzie byłem. Mogłem to jakoś inaczej zrobić. No dobra, trudno. <clears throat> Dobra, żeśmy trochę pobiegali, Ron na nas dalej czeka, jaki dobry kolega, który kolega by tyle czekał i nawet do nas nie zadzwonił, nawet nas nie opieprzył. Ron jest naprawdę bardzo, cier- bardzo cierpliwym chłopcem. <laughs> Zazdroszczę mu tego. <clears throat> No Boże, co ona tu zrobiła w tym kiblu?
Chcecie rzucić czymś jeszcze?
Ciekawe, kto to posprząta.
Ktoś czymś w ciebie rzucił?
O tak, tam leży.
Hmm, rzucili. Jak ją, jak ktoś może ją rzucić? <laughs> Skoro ona nie żyje, to ponoć ona powinna być...
Ostrożnie! Tata mówił, że książki mogą być bardzo niebezpieczne.
Wygląda jak stary pamiętnik.
Ym, no taka, że wszystko przez nią, przez nią przenika.
Należał do T N R.
Tak mi się wydaje. Może mi się źle wydawać oczywiście.
Ktokolwiek to był, nic nie napisał. Jest całkiem pusty.
Witaj, Harry. Jestem Tom Riddle.
To jest, to normalnie mnie zawsze przerażało, jak byłem mały.
Jestem w komnacie, dzieją się straszne rzeczy.
Jak on to czytał w grze.
Wiesz coś o komnacie tajemnic?
W filmie też jest jakaś tam scena, ale już nie pamiętam jaka, też w ogóle mnie przerażała.
Oczywiście, że wiem o komnacie tajemnic. Kiedy byłem na piątym roku, komnata została otwarta i potwór zabił dziewczynkę.
Jezus, jak on się tam przeniósł w czasie czy coś, Harry.
Wykryłem, kto otworzył komnatę i wyrzucono go ze szkoły. Mogę ci pokazać, jak chcesz. Mogę ci pokazać moje wspomnienie nocy, kiedy go schwytałem.
Tak, teraz to, to jest przerażające, masakra.
Harry był oczarowany wspomnieniem, które
<coughs>
Chodź, trzeba cię stąd zabrać. No już, do pudełka. Tak,
Znaczy teraz już mnie to nie przeraża, kiedyś.
Właśnie tak. Dobry wieczór, Rubeusie. Co tu robisz, Tom?
To już koniec. Wiem, że nie chciałeś nikogo zabić, ale potwory to nie małe pieski.
On nikogo nie zabił.
Daj spokój. Jedyne, co szkoła może teraz zrobić, to który zabił tę dziewczynkę, został
Idziemy, idziemy dalej. Do ciemni. Jak my daleko zaszliśmy?
To On nie zrobiłby tego.
Kurde, masakra.
Odsuń się.
A! Co to było?
Harry zawsze wiedział, że Hagrid ma niestety upodobanie do wielkich i okropnych stworzeń.
Był jednak równie pewien, że Hagrid nie potrafiłby nikogo zabić.
Riddle mógł złapać nie tego, kogo trzeba. Może jakiś inny potwór zabijał ludzi.
Jak myślisz, ile tu się pomieści potworów?
Wiedzieliśmy, że Hagrida wyrzucono, a ataki pewnie wtedy ustały. Inaczej Riddle nie dostałby nagrody.
Pamiętnik Riddla zniknął.
Co?
Ależ tylko Gryfon mógł go ukraść. Nikt inny nie zna naszego hasła.
No właśnie.
Teraz zabić, rozszarpać, rozedrzeć.
Głos! Znowu go słyszałem. Wy nie?
Ja nic nie słyszałem.
Harry, chyba coś zrozumiałam. Muszę iść do biblioteki.
Ale McGonagall mówiła, że mamy tu siedzieć, o ile nie idziemy na lekcję.
A ja muszę pogadać z Hagridem. Jeśli to on wtedy wypuścił potwora, wie, jak się dostać do komnaty tajemnic.
Domek Hagrida jest na ziemiach szkoły. Harry, ale przecież o tym wiesz. Chodź za mną, Harry.
Oczywiście my musimy wykorzystać, już kurde na filmiku patrzyłem na tą skrzynię, <clears throat> żeby tam zabrać kartę stąd. Dobra, idziemy. <clears throat> Jezu, idę po tych schodach jak narąbany, ale niestety nadal nie zakupiłem myszki. No i muszę tak chodzić. <laughs> To jest zawsze fajne, to lubiałem. <laughs>
Cicho! Właśnie do domku Hagrida wszedł ktoś bardzo podobny do Lucjusza Malfoya.
Jest źle, Hagridzie. Bardzo źle. Cztery napaści na dzieci niemagicznego pochodzenia. To już zaszło za daleko. Jako przewodniczący Rady Nadzorczej Szkoły muszę zadziałać i zabrać cię stąd.
Zabrać? Dokąd? Nie do więzienia dla czarodziejów, nie do Azkabanu?
Niestety tak. To przykre, Dumbledore, ale wszystkich dwunastu członków Rady uznało, że ty także powinieneś odejść. Od tej chwili jesteś zawieszony w pełnieniu obowiązków dyrektora Hogwartu.
Jeśli Rada Nadzorcza chce, bym się usunął, Lucjuszu, to oczywiście odejdę.
Nie.
Jednak przekonacie się, że naprawdę opuszczę tę szkołę dopiero kiedy nikt tutaj nie pozostanie wobec mnie lojalny. Zobaczysz też, że w Hogwarcie pomaga się tym, którzy o to poproszą.
Gdyby ktoś chciał znaleźć coś paskudnego, wystarczy, że pójdzie za pająkami. One go zaprowadzą gdzie trzeba. To jest klucz do całej sprawy, tyle powiem.
Chodź już, Hagridzie.
Dobra, dobra, idę.
Teraz dopiero mamy kłopoty. Nie ma Dumbledora. Codziennie będą ataki.
Patrz, tam! Chyba idą do zakazanego lasu.
Wchodzimy do zakazanego lasu, normalnie masakra. Ale wiadomo, my musimy najpierw skrzynie wszystkie pootwierać i w ogóle. Ale taki zrobię teraz dreszczyk emocji. W tym odcinku nie wejdziemy do zakazanego lasu. <laughs> To mi się normalnie udało. Dobra, tu jest jeszcze karta, więc pozbieramy sobie tą kartę, zapiszemy oczywiście grę. No ja się będę żegnał, to będzie taki troszeczkę krótszy odcinek, nie wiem ile tam wyjdzie minut. No i wszystko. I będę zapraszał na następny odcinek.
Dobra. Ja się z wami żegnam i zapraszam na następny odcinek. Zapisujemy i na razie.